Wszyscy stracili kontakt z naturą. W ciągłym biegu od sprawy do sprawy. Ślepo wpatrzeni w te swoje ekraniki jak jakieś zombie.
Żyjemy w erze technologii. I już najwyższa pora, by nasz miejski park także unowocześnić. Czas zastąpić spróchniałe drzewa stalowymi przekaźnikami sygnału pięć G.
O!
O nie!
Nikt już nie opiekuje się drzewami, ani zwierzętami, a co dopiero skrzatami.
To będzie park przyszłości!
O!
Atakują nas! Atakują nas! <laughs> Do schronów!
Hmm, jakoś ich zatrzymamy.
Niby jak? Co?
Eee... O, mam! Wymyśliłem!
Tu jestem!
My cię potrzebujemy!
Przydałby nam się cud.
Doganiają nas!
To skrzat!
Szybciej!
Naprzód!
Uratuj drzewo.
Nie pozwolimy na zniszczenie parku!
Już wkrótce.